Odkryj przyszłość branży meblarskiej razem z nami. Stworzyliśmy pierwszy w historii kompletny ekosystem dla fabryk meblowych, który rewolucjonizuje rynek meblowy. Nasza unikalna platforma łączy w sobie projektowanie, produkcję, sprzedaż oraz zakupy mebli na wymiar. Dzięki wdrożonym przez nas nowatorskim rozwiązaniom w zakresie planowania i wizualizacji przestrzeni, integrujemy oprogramowanie, design, produkcję i finalne produkty w jeden spójny system. Komandor Software powstał w 2023 roku, opierając się na wieloletnim doświadczeniu lidera branży meblarskiej, Komandor SA, który od 1992 roku wprowadza innowacyjne rozwiązania w oparciu o własne oprogramowanie. Naszą misją jest uproszczenie procesu projektowania i produkcji mebli przez automatyzację zadań, szybkie dywersyfikowanie i rozszerzanie asortymentu fabryk, redukcja ryzyka współpracy dzięki automatyzacji procesów projektowania i produkcji z wykorzystaniem tylko jednego oprogramowania, obniżenie kosztów operacyjnych przez eliminację kosztów działów designu, technologii i obróbki mebli, co pozwala fabrykom skupić się wyłącznie na produkcji. Skorzystaj z pełnego potencjału, jaki oferuje nasza platforma. Korzystając z naszego oprogramowania i produktów, otrzymujesz gotowy plan na sukces w biznesie. Dzięki minimalizacji kosztów możesz zmaksymalizować możliwości swojej fabryki meblowej. Obecnie, aby produkować meble, fabryki muszą utrzymywać liczne działy, które generują wysokie koszty, a ich działania nie zawsze przynoszą oczekiwane zyski. Dzięki Komandor Software nie musisz się już tym martwić. Zebraliśmy nasze wieloletnie doświadczenie, aby stworzyć jedno kompleksowe rozwiązanie. iBro. Nasze innowacyjne podejście pomoże Ci osiągnąć nowe standardy efektywności i rentowności w branży meblarskiej. Poznaj iBro, zintegrowaną bazę receptur online, czyli nieograniczoną bibliotekę projektów mebli stworzonych przez naszych ekspertów, aby spełniać unikalne potrzeby naszych klientów. Teraz, w prosty sposób, możesz uzyskać dostęp do receptur umożliwiających produkcję światowej klasy mebli, bez konieczności wprowadzania zmian w swojej fabryce oraz bez wielomiesięcznych i kosztownych przygotowań. Jak to działa? Nasz dział designu nieustannie dostarcza nowe projekty mebli, zgodne z aktualnymi trendami rynkowymi, wraz z kompletną dokumentacją techniczną. Następnie nasi technolodzy kompleksowo opracowują każdy projekt, tworząc szczegółowe instrukcje montażu i konstrukcji wszystkich elementów. Efektem jest precyzyjna dokumentacja 2D zgodna ze standardem ICOM. Po zatwierdzeniu przez technologów projekt trafia do działu tworzenia modeli 3D.
Dokumentacja jest przekazywana wykonawcom modeli, którzy generują modele 3D zgodne ze specyfikacją ICOM. W celu uproszczenia tego procesu stworzyliśmy kreator produktów. Projekty przygotowane przez dział designu są zdigitalizowane, tworząc gotowe modele mebli z pełną dokumentacją techniczną. Kiedy model zostaje zatwierdzony i posiada swój obiekt 3D, przechodzi do testowania. Zostaje zaprojektowany w systemie Designer 8 Projektowanie, a następnie jest wysyłany do S8 Produkcja, dokładnie odtwarzając proces, jaki przejdzie użytkownik. Jeśli model przejdzie wszystkie testy, trafia do kolejnej fazy. W razie problemów technicznych wraca do technologów, którzy dokonują poprawek, aż model spełni wymagania standardu ICOM. Po zatwierdzeniu i wyprodukowaniu prototypu model otrzymuje metrykę marketingową. Specjalny dokument, który opisuje jego zalety i kluczowe cechy. Metryka jest wykorzystywana w sklepie internetowym do prezentacji i promocji produktu. Wszystkie projekty po dokładnej weryfikacji trafiają do naszej bazy danych, centralnego repozytorium, które stanowi główną bazę produktów dostępnych w ofercie. Dzięki temu możesz zapomnieć o konieczności samodzielnego wykonywania tych wszystkich czynności w swojej fabryce. Wdrażając nasz system, zyskasz dostęp do nieograniczonej bazy gotowych kolekcji meblowych, aby w ciągu kilku dni móc rozpocząć ich produkcję w swoim zakładzie. Dodatkowo, każdemu partnerowi oferujemy pełne wsparcie, know-how, szkolenia, wdrożenia oraz konsulting biznesowy. Odkryj nowe możliwości i narzędzia, które ułatwią Ci codzienną pracę oraz przyczynią się do rozwoju biznesu. Model biznesowy. Komandor Software to znacznie więcej niż tylko iBro i nieograniczona baza danych. Aby skutecznie prowadzić sprzedaż, dział sprzedaży w Twojej fabryce mebli powinien być wyposażony w odpowiednie narzędzia, które ułatwią i uatrakcyjnią cały proces. Dlatego stworzyliśmy dla sprzedawców zestaw nowoczesnych narzędzi. Pierwszym z nich jest nasz autorski program Designer 8 Planowanie, kluczowy element sukcesu firmy Komandor. To najnowsza, ósma wersja programu, udoskonalana przez 32 lata naszej działalności. Designer 8 Planowanie służy do projektowania mebli wolnostojących oraz zabudów, takich jak szafy, garderoby, kuchnie, łazienki czy meble salonowe. Wszystkie receptury potrzebne do tworzenia tych projektów znajdują się w bazie iBro. Program jest dedykowany dla projektantów i architektów, a zaprojektowane w nim obiekty mogą bezpośrednio trafić na produkcję i do klienta. Kolejnym narzędziem jest S8 Produkcja. Oprogramowanie, które jest efektem 32-letniego doświadczenia grupy Komandor. Program ten, po otrzymaniu projektu z Designer 8 Planowanie, umożliwia bezpośrednie przesłanie go do parku maszynowego na produkcję bez potrzeby konwersji plików przez pracowników.
Krótsza droga od projektu do produkcji oznacza mniejsze ryzyko błędów. Ciągły rozwój marki Komandor to także nowe projekty. Jednym z nich jest Komandor Smart, system modułowych szaf i garderób na wymiar. Dzięki Komandor Smart personalizowane szafy i garderoby stają się jeszcze bardziej dostępne, podnosząc komfort życia w mieszkaniach, domach i instytucjach. Klient może samodzielnie skomponować swój mebel, łącząc gotowe moduły wnętrz, korpusów oraz frontów, tworząc idealne rozwiązanie dopasowane do swoich potrzeb, z pełną funkcjonalnością i wysoką jakością, gwarantowaną przez markę Komandor. Skorzystaj z narzędzia, które zrewolucjonizuje sposób, w jaki projektujesz kuchnię. Poznaj iCom Kuchnię, innowacyjne narzędzie do szybkiego projektowania kuchni na wymiar, wykorzystujące gotowe i sprawdzone meble. Podstawą tego oprogramowania jest zasobnik iCom Kuchnie, będący integralną częścią autorskiego programu Designer 8 do projektowania i produkcji marki Komandor. Zasobnik iCom Kuchnie oferuje szeroki wybór szafek i rozwiązań kuchennych, które można łatwo dostosować do indywidualnych potrzeb, zmieniając ich wymiary, kolory i styl. To nowoczesne oprogramowanie jest idealne zarówno dla małych, jak i dużych studiów kuchennych. Świetnie sprawdzi się w rękach doświadczonych sprzedawców kuchni, a także firm dopiero rozpoczynających swoją przygodę w tej branży. Dzięki technologii iCom Kuchnie możesz oferować wszechstronne i funkcjonalne zabudowy kuchenne, zgodne z najnowszymi trendami, które spełnią oczekiwania najbardziej wymagających klientów. Skorzystaj z Komandor Software OCS i usprawnij swoją sprzedaż. Aby wspierać sprzedaż hurtową fabryk meblowych, stworzyliśmy program Komandor Software OCS, narzędzie idealne dla każdego rynku, oparte na internecie i oferujące łatwy dostęp do pełnej bazy produktów największych producentów komponentów meblowych, takich jak Komandor, Eger, Krono, Blum i wielu innych. OCS to niezależny system zamówień, który pozwala na efektywne zarządzanie siecią sprzedaży, a jednocześnie jest bardzo prosty w obsłudze dla użytkowników końcowych. Jako hurtownik lub producent możesz w prosty sposób zorganizować swoją sprzedaż dzięki Komandor Software OCS. System zawiera sklep internetowy do generowania zamówień klientów oraz rozbudowany backend do zarządzania sprzedażą. Umożliwia przyjmowanie zamówień na drzwi przesuwne, panele i akcesoria online oraz ich bezpośrednie przekazywanie do oprogramowania S8 Produkcja. Możesz łatwo zorganizować swoją sieć klientów, oferując im narzędzie online do składania zamówień na dowolne komponenty dostępne w Twojej ofercie. Domyślna baza danych zawiera ponad 9000 produktów, z których można swobodnie wybierać te, które są w aktualnej ofercie, za pomocą intuicyjnego portalu Backend. Dodatkowo możesz dodawać własne materiały i komponenty, aby natychmiast rozpocząć ich sprzedaż. System pozwala również na użycie własnego logo firmy, które będą widoczne w panelu online, na stronie internetowej oraz we wszystkich generowanych dokumentach PDF wraz z danymi Twojej firmy.
Skorzystaj z naszego zaawansowanego systemu, który pozwala na optymalizację procesów produkcji i zwiększenie efektywności działania Twojego zakładu. System Komandor Software jest dedykowany przede wszystkim dla ludzi czujących biznes meblowy. Naszym klientem może być dowolny przedsiębiorca znający rynek produkcji mebli. Nasze rozwiązanie jest globalne, dlatego zapraszamy do współpracy przedsiębiorców meblowych z całego świata. Główną zaletą modelu kooperacyjnego, jaki oferujemy naszym partnerom, jest brak konieczności prowadzenia własnej produkcji. Dzięki oprogramowaniu Komandor Software zamówienia na poszczególne elementy są automatycznie wysyłane do odpowiednich producentów. Wymogiem jest jedynie posiadanie własnego magazynu, do którego trafiają zamówione komponenty. Następnie są one przekazywane do działu kompletacji, a finalnie do działu kontroli jakości. Ten model biznesowy skierowany jest do przedsiębiorców z doświadczeniem w sprzedaży i obsłudze klienta. Nie jest wymagane doświadczenie w zakresie produkcji, ponieważ cały proces produkcyjny jest obsługiwany przez nasze oprogramowanie. Każdemu z naszych partnerów oferujemy pełne wsparcie, know-how, szkolenia, wdrożenia oraz konsulting biznesowy. Zarządzanie całym ekosystemem Komandor Software odbywa się za pomocą naszego backendu, części systemu informatycznego odpowiedzialnej za przetwarzanie danych, zarządzanie bazami danych oraz realizację kluczowych funkcji biznesowych. Działa on w tle, niewidoczny dla użytkownika końcowego, ale wykonuje szereg istotnych zadań. Przetwarza dane, zarządza bazami, realizuje logikę biznesową, integruje się z innymi systemami, zapewnia autoryzację i zabezpieczenia, a także zarządza infrastrukturą. Co zyskujesz, dołączając do ICOM? Przede wszystkim otrzymujesz dostęp do ogromnej bazy artykułów meblowych za pośrednictwem iBro. Możesz zwiększyć swoją sprzedaż, nie ponosząc ryzykownych kosztów, płacisz tylko prowizję za sprzedany produkt. Dzięki niewielkim nakładom inwestycyjnym masz możliwość szybko i łatwo rozszerzyć swoją ofertę produktową, dostosowując ją do aktualnych trendów na światowych rynkach. Nowa baza danych umożliwia Ci wejście na rynek międzynarodowy i globalny. Zapewniamy pełne wsparcie techniczne, dzięki czemu nie musisz posiadać specjalistycznej wiedzy. Program skupia firmy z różnych sektorów wyposażenia wnętrz, co pozwala na uczestnictwo w dużych i kompleksowych projektach. Dzięki niewielkim inwestycjom możesz znacząco zwiększyć obroty swojej firmy i poszerzyć bazę kontaktów o wartościowych partnerów z różnych branż i kontynentów. Otrzymujesz również nowoczesne narzędzia sprzedażowe, takie jak Designer 8, planowanie, Komandor Software OCS, Komandor Smart, ICOM Kuchnie oraz S8 Produkcja. To wszystko sprawi, że Twoja firma stanie się bardziej konkurencyjna na rynku. Zyskaj globalną konkurencyjność przy minimalnych inwestycjach. Pełna kontrola nad kosztami i ekspansja na światowe rynki.
Nasze rozwiązania umożliwiają prowadzenie działalności na światowym poziomie bez konieczności inwestowania w budowę własnej fabryki. Zamiast ponosić ogromne koszty związane z infrastrukturą, zakupem zaawansowanych maszyn CNC, kosztownym oprogramowaniem CAD oraz zatrudnianiem dużej kadry inżynieryjnej, oferujemy eliminację tych wydatków. Oferta ta jest skierowana do osób z biznesowym zmysłem, które są na początku swojej drogi zawodowej. Proponujemy Ci możliwość wejścia na poziom biznesowy porównywalny z największymi graczami na rynku, bez konieczności ponoszenia milionowych nakładów inwestycyjnych. Nie potrzebujesz 10 milionów euro, aby działać jak lider branży. Wystarczy, że masz biznesowy zmysł i nasz produkt, a będziesz mógł osiągnąć te same rezultaty. Dołączając do naszej globalnej społeczności, zyskujesz dostęp do rozwiązań opartych na ponad 30-letnim doświadczeniu i wielomilionowych inwestycjach. Każdego dnia będziemy wspierać Cię w osiąganiu najwyższych wyników. Jesteśmy ludźmi biznesu, którzy wytyczają nowe drogi i poszukujemy podobnie myślących partnerów na całym świecie. Komandor Software, Twój klucz do efektywności i innowacji w branży meblarskiej. Chcesz zabezpieczyć pracę swojej firmy? Skontaktuj się z nami.